Siemanko, z tej strony Maja. Dziś nagrywam film z babci Granny. No i będziemy, będziemy z babcią Granny. I nie na hardkorze. Jak zostawicie no dziesięć łap, to może będzie hardcore. Więc przechodzimy do oglądania. Z babcią Granny już mamy ustawione, więc przechodzimy dalej. Co się stało? O, dobra, jest. Pierw się schowamy, a może i wyjdziemy sobie. Pogramy na innej serii. Oj, przypadkowo wyszłam. Jak to trudno nagrywać i grać. Nigdy jeszcze takiego czegoś nie widziałam. Okej, teraz pogramy sobie. Sorki, że wyciszę. Sorki, że wyciszyłam głos. Ale nie lubię tak grać, jak jest głos. Przepraszam z tej oplejki. Coś mi się tutaj... Okej, mamy teraz, przechodzimy do grania. No to będzie granie. Okej, teraz możemy spokojnie sobie grać. Pierwszy raz gram w babcię Granny, więc dajcie mi trochę <laughs> czasu, żeby się wyluźnić. Okej, gramy teraz babcią. <laughs> Jaką babcią? Pierw zobaczymy, co w szufladkach jest. Dobra, nic nie ma, więc idziemy.
Gdzie tu coś może być? Może tu? Nie, to nam niepotrzebne. O, mamy zdjęcie. Teraz chodźmy na dół. Nie wiem, od czego to jest, ale możecie pisać w komentarzach, od czego to jest. Więc teraz zejdźmy sobie na dół. Spokojnie, babci nie ma. Więc spokojnie sobie zejdźmy na dół. Okej, i teraz idziemy na górę, żeby sprawdzić, czy w łazience coś jest. Jak nie, to nie. To zostawimy łazienkę. Tutaj mamy pokój, to tam będzie łazienka. Okej. Chodźmy do łazienki. Weźmy, czy coś tu jest. O, jest kawałek zdjęcia mamy. I teraz idziemy na dół. No i mamy już trzy kawałki. Teraz idziemy sprawdzić, czy mamy jeszcze jeden kawałek. Gdzieś, gdzieś tu powinien być jeszcze jeden kawałek. Chyba. Nie wiem, czy jest, ale sprawdzimy. Okej, tu nic nie ma. Zejdźmy więc na dół. Coś w szufladkach jest. Jest kluczyk do auta mamy. Czy coś tutaj jest specjalnego? Nic takiego specjalnego tu nie ma. Więc idziemy sobie dalej. I idziemy na, idziemy na dół teraz do kuchni. Otwieramy sobie szafki i zobaczymy, czy coś w nich jest. Nic nie ma. Mamy zdjęcie. Kawałek zdjęcia. Widzę, że babcia się, widzę, że dziadek się zezłościł i podrywał kawał, kawałki zdjęcia i pochował je. Więc my teraz musimy jej odnaleźć. I ona może się z nami zaprzyjaźnić.
Więc poszukamy dalej. Czy tu żadnych kawałków nie ma? Są. Jak są, to chętnie wezmę. Tutaj kolejny mamy kawałeczek. O, i mamy już całą babcię ułożoną. Trochę widać te kawałki. Nie wiem, co tam pisało, bo jeszcze nie jestem na tyle lat mieć, żeby przeczytać to, co tam jest. Więc teraz mamy całe zdjęcie już gotowe. Więc chodźmy jeszcze coś tu sprawdzić. Do jadalni. Widzę, że nic tu takiego ciekawego nie ma. No to idziemy sobie stąd. No to idziemy. Mm. Teraz bym sobie poszła do salonu, teraz do kuchni. Znaczy do jadalni. I sobie bym weszła tu. Tutaj. Tutaj jest moja ulubiona zabawa. Byk. <laughs> Ale na szczęście nikogo tutaj nie ma. Mamy jakąś książeczkę, jakąś koreografię. No i to już na koniec babci Granny. Papa! Myślę, że fajnie wam się oglądało. I kolejną część z babci Granny nagram już jutro. Pa. Pa, pa. Do widzenia jeszcze raz, pa. No i pa.